Zastanawiasz się nad wystawieniem swojej sukni do sprzedaży komisowej w naszym komisie? Pozwól, że przedstawię Ci nieco, jak to działa i jak możemy Ci pomóc. Jesteśmy największym salonem sukien komisowym w Polsce. Tworzymy największe eventy związane z sukniami second hand, takie jak festiwale sukien ślubnych w różnych miastach Polski czy pokazy mody komisowej, co pozwala nam stale docierać do coraz większej grupy panien poszukujących swojej wymarzonej sukni ślubnej. Czy chcesz dowiedzieć się, jak wygląda proces zgłaszania sukni i współpracy? Oglądaj dalej. Zgłoś suknię poprzez formularz, podając kwotę, jaką chcesz uzyskać po sprzedaży sukni. Ważne, aby zejść około pięćdziesiąt procent pierwotnej ceny zakupu. Suknia musi być wyczyszczona i wolna od zniszczeń, gotowa do sprzedaży. Suknię możesz dostarczyć do nas osobiście do jednego z naszych salonów. Możesz suknię dostarczyć także kurierem. Przyjmujemy suknie z całej Polski. Ponad osiemdziesiąt procent sukien jest do nas dostarczana drogą kurierską. Dla Twojej wygody cały proces od zgłoszenia sukni przez podpisanie umowy aż po wypłatę jest wykonywany w pełni online. Nie trzeba nic drukować ani skanować. Co ważne, chcąc dostarczyć suknię osobiście do naszego salonu, najpierw musisz zgłosić ją poprzez formularz. Bezpieczeństwo jest dla nas bardzo ważne, dlatego Twoja suknia podczas pobytu w naszym salonie jest ubezpieczona. Każda przymiarka jest wykonywana pod okiem wyspecjalizowanych stylistek mody, które dbają, aby sukni nic się nie stało. Czy warto oddać suknię do naszego komisu? Jak najbardziej warto. Każdego dnia kolejne suknie znajdują u nas nowe właścicielki. Być może Twoja będzie kolejna. Umowa zawierana jest na okres sześciu miesięcy. Czy możemy dać gwarancję, że suknia się sprzeda? Robimy wszystko, aby stale zwiększać sprzedaż i to się nam udaje. Jednak decyzja końcowa zawsze należy do pań kupujących, którą suknię wybiorą. Dlatego warto zdawać sobie sprawę, że choć sprzedajemy bardzo dużo sukien, to zawsze jest ryzyko, że Twoja suknia nie znajdzie nowej właścicielki. Prosimy o przemyślane decyzje. Daj swojej sukni szansę na drugie życie. Czekamy na Twoje zgłoszenie.